Cześć, nazywam się Paweł Sabaj. Na co dzień reprezentuję klientów w Nowym Jorku, ale dzisiaj z warszawskiego biura zabieram Was na przejażdżkę w przyszłość motoryzacji. Już niebawem będziemy żyć w świecie zerowej lub nawet ujemnej emisji. Będziemy poruszać się samochodami, które nie dość, że nie emitują spalin, to jeszcze oczyszczają powietrze w trakcie jazdy. A ich jedynym produktem spalania jest czysta woda, którą możemy nawet pić. To brzmi jak fantastyka naukowa, ale już niedługo stanie się rzeczywistością. A ten piękny samochód jest na to dowodem. Zapraszam Was na recenzję Toyoty Mirai. Toyota Mirai to bezemisyjny, elektryczny samochód, którego nie musimy ładować. Napędzany jest wodorem, a jego tankowanie odbywa się na stacji tankowania wodoru i trwa prawie tyle samo i niewiele dłużej niż tankowanie samochodu benzyną. Już niedługo pokażę Wam, jak to się robi. Moja rodzina jest związana z Toyotą od lat. Wychowałem się wśród samochodów i sporo o nich wiem. I wiem też, dokąd zmierza Toyota. Dlatego wierzcie mi, kiedy mówię, że to samochód przyszłości i to wcale nie tak odległej, bo ta technologia, jak widać, już istnieje i nieustannie się rozwija. Toyota pracuje nad nią od 30 lat, a to już druga generacja wodorowego Miraja. Przyjrzyjmy się mu z bliska. To bardzo duży samochód. Ma prawie 5 metrów długości, niemal 1,90 m szerokości, a rozstaw osi to niecałe 3 metry. A to dlatego, że zbudowany jest na platformie Lexusa LS, flagowej limuzyny marki Lexus. Jednak dla mnie równie ważne co wygląd lub nawet ważniejsze jest to, jaki ten samochód jest progresywny. Jego technologia wykracza poza to, co jest standardem na dzisiejszym rynku. Zastanawiacie się pewnie, jaką moc ma Mirai. Taką jak jego ogniwa paliwowe. Trzy zbiorniki wodorowe podają wodór do ogniw paliwowych, które wytwarzają łącznie 182 konie mechaniczne. 9 sekund rozpędzają to auto do setki. W samochodzie mamy trzy zmodernizowane zbiorniki na wodór, które umożliwiają pokonanie aż do 650 km na jednym tankowaniu, bez emisji spalin. A teraz o pojemności bagażnika mogę Wam powiedzieć, że ja na co dzień wożę tylko kije golfowe i teczkę, ale jest bardzo duży, 321 litrów to na pewno wystarczająca ilość, żeby pomieścić bagaże całej rodziny i wyjechać za miasto.
Z zewnątrz Mirai wygląda naprawdę pięknie. Zobaczmy go w środku teraz. Jest naprawdę premium. Zobaczcie, mamy przeszycia na kierownicy, obszyte skórą podłokietniki przy kierowcy i po bokach, przeszycie miękkim materiałem na desce. Z przodu mamy podgrzewane i regulowane elektrycznie fotele, a tutaj panoramiczna kamera w lusterku. To teraz o multimediach. Na środku mamy ekran multimedialny, który jest dotykowy, 12,3 cala. W menu możemy ustawić Android Auto i oczywiście Apple CarPlay, ale co najważniejsze, oglądamy sobie, ile powietrza oczyściliśmy podczas jazdy. Tutaj na przykład 6,1 kilolitra podczas mojej przejażdżki. Na środku mamy jeszcze bezprzewodową ładowarkę telefoniczną.
So we drive to the shore and we shout, you don't know how we close up to feel the rush again. And it's never
W moim przypadku posiadanie takiego samochodu to też pewna deklaracja. Wiemy, że osobie, która nim jeździ, ekologia i przyszłość planety nie są obojętne. Właśnie tak chciałbym, aby klienci postrzegali mnie i moją firmę. Nie ma na co czekać. Zabieram Was na przejażdżkę po mieście.
We take a spin down the highway, never let go. So we drive to the shore and we shout.
Wodór to największy zasób, jaki mamy na planecie. W USA jest taki plan, że do roku 2035 co drugi dom będzie ogrzewany, chłodzony, nawet kuchenka będzie chodziła na wodór. Jesteśmy na stacji tankowania wodorem. Teraz pokażę Wam, jakie to proste. W ten wlew wpinamy pistolet dystrybutora, unieruchamiamy go. Komputer pokładowy samochodu porozumie się z dystrybutorem, napełni zbiornik i zanim zdążymy pójść kupić kawę albo ją wypić, w 5 minut jesteśmy w drodze. Myślę, że werdykt zapadł. To jest super dynamiczne auto i dobrze jest być pionierem motoryzacji. Dzięki za wspólnie spędzony dzień. Teraz czas na moje życie towarzyskie. Także do zobaczenia.